Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Byka w czytaniu na styczeń 2025. Moi drodzy, z okazji Nowego Roku życzę Wam wszystkiego co najlepsze, żeby się wszystko Wam układało, marzenia się spełniały, żebyście byli zdrowi, pełni sił i motywacji do po prostu zostania najlepszą wersją siebie w 2025 roku. Wszystkiego co najlepsze i trzymajcie się cieplutko. A teraz przejdziemy już do czytania, czyli zaczniemy od karty wyroczni. Tutaj zbadamy energię ogólne na ten miesiąc, zobaczymy, co ciekawego może się Wam tutaj przydarzyć. Następnie przejdziemy do kart Tarota i zrobimy czytanie na początku na miłość dla singli, później na miłość dla osób w związkach, następnie praca, kariera, finanse, a na samym końcu duch i emocje. Pamiętajcie o tym, że czytania, które są dodawane czy to tu, czy na jakąkolwiek inną platformę, są czytaniami ogólnymi i nie zawsze będą z Wami rezonowały, nie zawsze będą odpowiadały sytuacji, w której się aktualnie znajdujecie. Więc weźcie na to poprawkę i po prostu bierzcie to, co rezonuje, a co nie rezonuje, zostawiacie dla innych. Warto też sprawdzić swój ascendent, znak księżycowy i Wenus, tak aby znaleźć po prostu czytanie dla siebie, znaleźć moment nawet czytania, który będzie Wam <clears throat> odpowiadał. No dobra, tak jak powiedziałam, zaczniemy od kart wyroczni, zobaczymy, co tu się dzieje, a potem przejdziemy już do tarota. No i sprawdźmy, cóż ciekawego mamy dla Was, moje drogie byczki, na styczeń 2025. Zobaczmy, jakie mamy karty dla osób spod znaku byka. Zobaczmy, cóż ciekawego mogę Wam tutaj przekazać, co mogę Wam tutaj wywróżyć. Zobaczmy, przepowiedzieć. Sprawdźmy, jakie mamy karty dla Was, moi drodzy. I pojawia nam się lśnienie. Ryby miały tę samą energię. Może gdzieś tam planety się tak fajnie poukładały, że podobne energie będą krążyły wokół Was. I powiem Wam tak, patrzę tutaj na to lśnienie właśnie i to, że Wy naprawdę czujecie się dobrze, myślę, że na jakimś polu po prostu, w jakimś polu. Możliwe, że nie wiem, jesteście dobrzy nie wiem, jesteście dobrzy w liczby i po prostu czujecie się dobrze kalkulując i obliczając wszystko, to tak też prowadźcie swoje życie. Jeżeli dobrze sobie radzicie, nie wiem, w chaosie, to to jest też dobry moment, żeby trochę tego chaosu sobie potworzyć, nie? Prawda? Żeby po prostu czuć się dobrze w swoim otoczeniu. Naprawdę, taka Takie po prostu poczucie, że macie jeden obszar, w którym jesteście najlepsi, tak? Najlepsze sytuacje, najlepsze rzeczy się dzieją właśnie w tym momencie. Niektórzy bardzo dobrze sobie właśnie radzą w takim poukładaniu, że wszystko jest pod linijkę, wszystko jest ładnie ułożone i wtedy najlepiej im się funkcjonuje. Ale też jest wiele osób, które im bardziej chaotycznie, im bardziej szalenie, to tym lepiej dla nich i po prostu się one lepiej czują. Cokolwiek odpowiada Wam, cokolwiek odpowiada Waszej estetyce, cokolwiek, w czymkolwiek czujecie się po prostu najlepiej. To jest trochę tak jakby, nie wiem, kupić najwygodniejszą parę jeansów i po prostu nie móc się z nią rozstać przez ileś tam lat, bo czujemy się w niej dobrze, dostajemy komplementy i po prostu, no to jest takie nasze ubranie, w którym zawsze na każdą okazję dobrze, nie wiem, wyglądamy. I to jest właśnie taki moment, w którym Wy będziecie widzieć, w czym po prostu jesteście najlepsi i w tym chcecie się spełniać, w tym kierunku chcecie po prostu iść. No ładnie to wygląda, moi drodzy. Jest tutaj ten błysk, jest tutaj to lśnienie, tak jak mówiłam, i myślę, że będzie to bardzo, bardzo przyjemny miesiąc. Natomiast zaraz zobaczymy, co nam powie tarot. Zobaczymy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o singli. Sprawdźmy, co u moich singli spod znaku byka. Zobaczmy, jakie mamy karty, moi drodzy, dla Was na ten miesiąc, na styczeń 2025. Zobaczmy, co u moich singli w styczniu 2025. Pojawia nam się śmierć. Jest to energia skorpiona. Mamy asa różdżek, czyli pasję. I na samym końcu pojawia nam się król różdżek, profesjonalista. I tak jak wiecie, to bardzo nam ładnie się synchronizuje z tą pierwszą kartą. Z racji tego, że macie coś, w czym jesteście faktycznie bardzo, bardzo dobrzy i umiecie, że tak powiem, się odnaleźć właśnie w takich sytuacjach. I myślę, że teraz po prostu się na tym będziecie skupiać. To będzie właśnie ten wasz element transformacji, że nie będziecie próbowali dostosowywać się do jakiejś osoby, do jakiejś energii, tylko właśnie stwierdzicie, ok, ale ja się dobrze w takiej energii czuję, ja tak będę po prostu się zachowywał. I wydaje mi się, że tutaj w ogóle poznacie kogoś, kto jest tak bardzo w waszym typie, że mieliście wrażenie, że no nie, no to nie może, nie, to nie jest osoba dla mnie. To jest tak zabawna trochę energia, bo zwracacie uwagę na kogoś, kto nie zwrócił Waszej uwagi na samym początku, a potem się okazuje właśnie skrojone dla Was. Jest tutaj bardzo dużo pasji, tak jak tutaj nam As Różdżek mówi. Myślę, że to będzie bardzo taki namiętny, wręcz erotyczny, powiedzmy, związek, czy tam relacja.
I na ten moment jest to dla Was bardzo takie satysfakcjonujące, takie wręcz z tym porywem serca. Czujecie się dobrze właśnie w tej relacji i chyba mam wrażenie, że nawet nie będziecie jakoś tak dbali o to, co będzie jutro. Po prostu chcecie tkwić w tym momencie, cieszyć się chwilą i się dobrze bawić, nie? I to jest bardzo, <laughs> bardzo dobry, bardzo dobry trop. Myślę, że to jest dobry trop dla Was na ten moment po prostu. Bo nie każdemu by to pasowało, nie każdy dobrze się odnajduje w takich relacjach. Oczywiście pamiętajcie o tym, że to jest czytanie ogólne, tak więc nie musi z Wami rezonować. Natomiast tu jest taka relacja, myślę, że na ten moment mało poważna. Mało poważna, ale tylko dlatego, że Wy w tym momencie nie szukacie tej poważnej relacji. Patrzę na ostatnią kartę, właśnie tutaj mamy tego profesjonalistę. Myślę, że to może być trochę ta karta tej osoby, która tutaj do Was przychodzi. To jest dość zasadnicza osoba. To jest ktoś, kto wie, czego chce i doskonale wie, jak to osiągnąć. Myślę, że to też Wam jakoś zaimponuje i też stwierdzicie, że pal licho, spróbuję. I bardzo dobrze. To jest trochę taki moment, w którym los Wam podsyła ludzi, z którymi możecie się rozerwać, z którymi możecie się pośmiać, z którymi możecie po prostu poczuć się swobodnie. Nie ma tu nic jakiegoś wybitnie, wiecie, poważnego. To nie oznacza, że nic się z tego nie wykluje, jeżeli będziecie mieć taką potrzebę, bardzo możliwe, prawda? Na ten moment nie odczuwacie takiej potrzeby, a przynajmniej część z Was nie odczuwa. I to jest też, myślę, że jakaś tam zmienna w Waszym życiu, że bardziej chcecie się właśnie pobawić, poszaleć, popróbować, tak, a nie skupiać się na tym, żeby sobie gdzieś tam życie w cudzysłowie układać. I możliwe, że ta osoba w pewnym momencie będzie chciała, ale na ten moment też nie ma takiej potrzeby. Jesteście naprawdę w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, spotkaliście odpowiednią osobę i żyjecie sobie tak no, z dnia na dzień, nie przejmując się tym, co będzie jutro. Myślę, że całkiem zdrowo, przynajmniej na ten moment. Tak to widzę. Dajcie znać, czy rezonuje. No i co? I przechodzimy dalej. Przechodzimy do rozkładu na miłość, ale już dla osób w związkach. Zobaczmy, co mamy dla Was, moi drodzy. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o osoby w relacjach, osoby w związkach. Co u moich byków? Oj, od razu trzy karty, fantastycznie. Król Pentakli na samym początku. Następnie pojawia nam się gwiazda. Mamy realistę, nadzieję i siłę z cesarzem. Mamy dwie karty z Wielkiej Arkany, wodnik i tutaj baran mogą mieć jakieś znaczenie dla Was. Powiem Wam tak, Wy tutaj, ciekawie, bo ten nasz realista i ta nadzieja tak trochę się kłócą, ale mam wrażenie, że właśnie to trzeba to razem połączyć, tak? Czyli to są nadzieje, ale takie bardzo jakby to ująć, bardzo, no właśnie realistyczne, tak? Takie namacalne. To jest trochę tak, jakbyście robili postanowienia noworoczne, ale nie robicie ich takich, wiecie, od czapy, tylko naprawdę gdzieś tam skupiacie się na rzeczach, które, czy tam na sytuacjach, które możecie osiągnąć. I to jest kwestia tego, żeby po prostu ruszyć się i zacząć coś w tym kierunku robić. I tutaj myślę, że trochę tak to wygląda. Myślę, że tutaj pojawia Wam się jakaś możliwość, może, nie wiem, zamieszkania razem, kupna jakiegoś wspólnego mieszkania, czy tam domu, jakiejś większej inwestycji wspólnej. I to jest tak, że Wy macie naprawdę dużą nadzieję na to, że to wszystko będzie domknięte, dopięte na ostatni guzik, ale też to nie jest taka, wiecie, nadzieja właśnie wyssana z palca. To wszystko jest poparte faktami, bo macie właśnie w tym momencie obydwoje na tyle taką, nie wiem, dużą zdolność, to, że macie głowę na karku po prostu. Relacja jest już na tyle dojrzała, że możecie iść w dalszy krok, tak, w dalszy etap, albo właśnie jeszcze bardziej tę relację rozwinąć pod kątem właśnie tutaj, nie wiem, jakichś przyszłych inwestycji, bo ja mam wrażenie, że to będzie jakaś inwestycja, nawet jeżeli to będzie, nie wiem, zmiana mieszkania i wynajmowanie innego mieszkania, to no nie ma znaczenia, tak, to będzie dalej jakby szło właśnie w tym kierunku rozwojowym. Myślę, że obydwoje w tej relacji czujecie się na tyle, no właśnie tak stabilnie i pewnie, że no nie boicie się podejmowania następnych kroków. Mogą być momenty, w których wasze charaktery będą tutaj się mocno ścierały, bo cesarz no jednak jest taką dość silną energią, bardzo posiadającą konkretne opinie. I myślę, że ten cesarz może tutaj nam, może nie to, że nabrudzić, ale no, wywrzeć duży wpływ. Natomiast no, to jest wciąż bardzo, bardzo dobra, zdecydowana energia. Wydaje mi się, że to jest moment, w którym naprawdę te dalsze kroki są podejmowane, są plany na przyszłość robione. Styczeń też jest takim, wiecie, symbolicznym miesiącem, w którym często dużo z nas, wielu z nas właśnie skupia się na tym, co może zrobić dalej, co chciałby osiągnąć właśnie w tym 2025 roku. I myślę, że jednym z Waszych takich postanowień jest po prostu pójście o krok dalej i przeniesienie właśnie Waszej relacji na wyższy poziom. To jest właśnie może zamieszkanie razem, a może przeniesienie się, a może kupienie czegoś wspólnie. Bardzo dobry moment, żeby to zrobić. Ja tu jestem jak najbardziej za, szczególnie, że no właśnie czujecie tę energię, potężną energię, która wokół Was krąży, więc dlaczego nie? To nie jest abstrakcja, to nie jest coś, co sobie ubzduraliście, ale absolutnie jesteście na innym etapie życia. To jest coś, co jest do ogarnięcia na tym etapie życia. Tak to widzę, moi drodzy. Oczywiście dajcie znać, czy czytanie rezonuje. No i co? Przechodzimy dalej. Przechodzimy do czytania na pracę, karierę i finanse. Ohoho. Od razu. Wy dzisiaj macie skaczące karty. Trójka muszli i tu mamy celebrację, świętowanie.
Oho. Mamy następną skaczącą kartę. O, jakie tutaj po prostu skoczki. Mamy dziesiątkę różdżek, mamy stres. I co tu nam się pojawiło? Sąd ostateczny, ale to było w takiej kolejności i w takiej to zostawię. Sąd ostateczny, mam perspektywę i stres. Powiem Wam tak, mógł być czas w Waszej właśnie tutaj pracy, że było bardzo tak lekko, nie musieliście się niczym przejmować, wręcz powiedziałabym, że skupialiście się bardziej gdzieś tam na życiu socjalnym, towarzyskim, aniżeli na właśnie na pracy samej w sobie. I ten moment gdzieś tam dochodzi do końca i patrzycie teraz na tę sytuację, na swoją pracę i na swoje wyniki, myślę, że w jakiś tam sposób, z innej perspektywy właśnie, ten sąd ostateczny. Oceniacie je i nie oceniacie ich zbyt dobrze. I stwierdzacie, że okej, no może sobie trochę pozwoliłem przyfolgować, mam teraz dużo zaległości, mam teraz dużo rzeczy do ogarnięcia, ale dlaczego? Dlatego właśnie, że ta trójka muszli się tutaj pojawiła, że na początku stwierdziłem, a dobra, zrobię to później. Taki wiecie, chciałam powiedzieć zdrowa prokrastynacja, ale nie do końca. Nie do końca zdrowa właśnie prokrastynacja, takie odkładanie na jutro, na jutro, na pojutrze, na za tydzień. I no niestety teraz przychodzi czas właśnie podliczenia kosztów, <laughs> zysków i strat może w ten sposób. I widzicie, że no jednak macie bardzo, bardzo dużo rzeczy do ogarnięcia i dlatego ten stres nam się pojawia z tą dziesiątką różdżek, czy tam róż w tym wypadku. I jesteście cały czas napięci i będziecie właśnie się czuli tacy mocno, jakby cały czas czas Was gonił, nie? Jakbyście czuli, że po prostu cały czas ktoś za plecami, waszymi plecami jest i nawet nie macie chwili, żeby usiąść, odpocząć, dać sobie moment właśnie takiego wzięcia powietrza w płuca, tylko no po prostu cały czas biegacie. I myślę, że może tutaj być takie stwierdzenie, że marzę o tym, żeby usiąść, marzę o tym, żeby posiedzieć, nic nie robić. I to jest właśnie moment, w którym no będzie Wam ciężko znaleźć taką chwilę, niestety. Bo jest po prostu dużo zaległości, dużo rzeczy, które no niestety trzeba bardzo płynnie i szybko nadrobić. Mam nadzieję, że jesteście w stanie tego uniknąć, bo jednak dziesiątka różdżek jest na samym końcu. Tutaj na razie może być ten czas, kiedy sobie pobłażacie. Może jak usłyszycie to czytanie, stwierdzicie, dobra, to Agi powiedziała, że no muszę chyba jednak przestać się lenić i muszę zacząć coś robić, więc szybciej to ogarnę i wtedy te efekty będą łagodniejsze. Więc dlaczego nie? Czasami właśnie tutaj nasza wskazówka pojawia się, no nawet kiedy jej się nie spodziewamy, nie? <laughs> No dobra, dzięki moi drodzy. Lecimy dalej. Lecimy do czytania na pracę, karierę, nie na pracę, karierę, tylko na ducha i emocje. Widzicie, ja już się zgubiłam w mojej kolejności, którą robię naprawdę od dobrych kilku lat, ale czasami po prostu ludzki umysł płata figle. No, więc moi drodzy, zobaczmy.
Zobaczmy, co ciekawego mam dla Was. Jeżeli chodzi o pracę, karierę, nie pracę, karierę, tylko ta świeczka jest bardzo niebezpieczna w tej chwili. Chyba ta pomarańcza się pali. Na ducha i emocje. Tu mi nie wyskakują karty. O, dobra, mamy. Ok. Mamy pazia muszli, czyli pazia kielichów i tutaj mamy naszego czarusia, <laughs> uwodziciela. Ok, mamy królową pentakli i tutaj mamy żywicielkę. I pojawia nam się śmierć, transformacja. Ta transformacja będzie tutaj nad Wami wisiała. Myślę, że to transformacja jest też takim ciekawą kartą. Ta śmierć jest taką ciekawą kartą, bo ona się pojawiła w chyba czytaniu dla singli, z tego co pamiętam. I teraz też tutaj mamy jej widmo, ale wydaje mi się, że ona będzie po prostu nad Wami krążyła, że nie tylko u singli, ale tak częściowo u osób w związkach. Przecież też się pojawiła opcja właśnie przeprowadzki, zmiany miejsca zamieszkania i tym podobnych. Więc tutaj są te zmiany, które się pojawiają i ta transformacja będzie czasami szybsza, czasami wolniejsza, ale będzie. I Wy duchowo też to czujecie, że to jest czas, kiedy faktycznie moje życie będzie się zmieniało. Może mieliście takie odczucie już jakiś czas temu, natomiast myślę, że w ogóle rok 2025 będzie pełen takich mniejszych i większych zmian. Zobaczcie, że mamy tutaj też naszego pazia kielichów i królową pentakli. I ja tutaj trochę taką energię czuję bardziej rady, żeby duchowo też właśnie zadbać o siebie, zadbać o swoje potrzeby, zadbać o to, żeby też czuć się po prostu dobrze, nie wszyscy dookoła, tylko my też sami. Dać sobie właśnie, nie wiem, dzień, 2 dni takiego odpoczynku od wszelkich energii, żeby właśnie się naładować energetycznie i pozwolić sobie na no właśnie taki moment wytchnienia. To jest, myślę, że Wam wszystkim tutaj potrzebne. Nie zapominajcie o tym, żeby właśnie dbać o siebie i troszczyć się właśnie o swoje zdrówko, o swój stan psychiczny, o swój stan, wiecie, emocjonalny, ale też fizyczny. Dbajcie po prostu o siebie i swoje emocje. Tyle na dziś, moi drodzy. Dziękuję Wam ślicznie, moje drogie byczki. Dajcie znać oczywiście, czy rezonuje. No i widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia.